Waldemar Stupałkowski, burmistrz Sępólna Krajeńskiego. Kolejna inwestycja drogowa w gminie Sępólno Krajeńskie skierowana jest na obszary wiejskie. Będziemy realizowali modernizację drogi Wiśniewa-Kawle. Ona dzisiaj jest w dosyć fatalnym stanie. Docelowo będzie ułożona nowa nawierzchnia asfaltowa, będą wykonane umocnione pobocza, odwodnienie całej drogi będzie w postaci rowów przydrożnych, wjazdy na pola, skrzyżowania z drogami powiatowymi będą poprawione. Całość ma się zamknąć kwotą ponad osiemset tysięcy złotych, z czego pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych stanowi dotacja, którą gmina pozyskała w konkursie z Urzędu Marszałkowskiego. Jesteśmy teraz na etapie ogłaszania przetargu. Z chwilą wyłonienia wykonawcy powinny rozpocząć się roboty na tej drodze, no i mam nadzieję, że w jak najszybszym czasie udostępnimy mieszkańcom nową, dobrą drogę na terenach wiejskich. Teraz jest w stanie fatalnym, ma co prawda nawierzchnię asfaltową, ale to już są szczątki tej nawierzchni, tam są po prostu dziury, dziura na dziurze, nie da się tego po prostu już nawet remontować, musi nastąpić kompleksowa modernizacja tej drogi, czyli zerwanie tego, co jest, i nałożenie nowej warstwy wiążącej i nowej warstwy ścieralnej na całej długości.